Wszystkim, z tej strony to ja, Lena. I słuchajcie, dzisiaj chcę to, no to będzie taki krótki film, mega krótki, ponieważ będę dzisiaj pokazywać, że czasami, nie zawsze wieści o Star Stable są prawdziwe, ponieważ piszą, że najdroższy koń to jest za dziewięćset Star Coins. Tymczasem tu. Tym, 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 tym. A to nie wszystko, ponieważ widziałam, że najdroższy koń kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt Star Coins. Tutaj nawet mamy, że nie. Mm. Mm. Taki koń jest Fortupinta, mam go już. Jest rasy M Embaremne, jest generacji trzeciej, Embaremna. Jest generacji trzeciej, mam już go, żeby nie było. E, ma, tak, zobaczcie sobie jego chód i no w ogóle wszystko. Tak, ma animację. I to nie wszystko, bo jeszcze ma leżenie. I w ogóle ma takie fajne, nie wiem, czy to widać tu, takie fajne futro. Można zmieniać mu grzywę, ja akurat mam normalną, ale szczerze sprawdzam, jakby z takiej wyglądał. Ej, ale ładnie. Brzydko, brzydko, brzydko. No, zależy jak ktoś chce. <laughs> No, jakby no. Jest, o, tutaj można sobie przeczytać. Może tutaj zatrzymać i sobie przeczytać. Mi się nie chce czytać. Tak, mam niestety tylko dziewiętnaście sekund, bo dzisiaj wydałam. <laughs> Serio. Serio, dzisiaj wydałam. Miałam pięć tysięcy. O, proszę, serio, przepraszam, serio. Przepraszam. Ogólnie czekam na live'a. Boże, co ja zrobiłam? X Masona. Tak mam styl. Ty, tak, tak, tak. Jestem. Jakby ktoś chciał przyjechać na M B Art Forest, ponieważ na tym serwerku będzie odbywał się live'ik. I mam budzik na osiemnastą, przepraszam znowu, osiemnastą pięćdziesiąt, by nie zdążyć, żeby zdążyć, znaczy się, i w końcu będę od początku live'a, bo zawsze przyjeżdżałam na dosłownie, nie wiem, może pół godziny live'a, nawet krócej, może piętnaście minut live'a, krócej dziesięć, pięć, no ale dzisiaj chcę być od początku. Ja w ogóle już nie wiem, czy on tu ma stajnię, ale w tamtym live'ie miał.
W Fort Pinta, więc czekam. Czekam, aż wyjdzie w swojej masce halloweenowej. Sobie pójdę jeszcze po stajnie. Dajcie znać, czy również oglądacie X Masona i czy też go lubicie. Bo ja go lubię, ale y, no jakby Flutter. Niestety nie udało mi się być na... Byłam, oglądałam live'a Fluttera, ale nie uczestniczyłam w nim. E, ale bardzo, ale to bardzo żałuję, ponieważ Fluttera mega, ale to mega również lubię. X Masona również, ale jednak Flutter. Mhm. Dajcie znać, czy Kremówka w ogóle nagrywa jakieś live'y, bo ja nie pamiętam, czy nagrała. A i jakby to, to sorry, ale to jest brudny komputer, więc no. No więc tak.